Mówiliśmy sobie o tym już na samym początku, że ta historia wyjścia i te księgi, które od Księgi Wyjścia się rozpoczynają, to już jest historia. Że nie jest to już prehistoria ani protohistoria, ale jest to historia. A to dlatego, że mamy do tych dziejów źródła pisane, źródła historyczne, wspominające naród biblijnego Izraela, naród izraelski w źródłach pozabiblijnych. I takim pierwszym źródłem historycznym, gdzie wymieniana jest nazwa Izrael, jest tak zwana stela Izraela, stela faraona Merenptaha. I mam dla Państwa tutaj takie, nie wiem znowu, czy wystarczy, mam nadzieję, że tak. Tak dla poczytania później, może bym prosiła, żeby rozdać. To o tej steli faraona Merenptaha. To był syn faraona Ramzesa II, tego, który jest faraonem wyjścia Izraelitów z Egiptu, wielkiego faraona Ramzesa, który panował 67 lat w Egipcie, umocnił Egipt w czasie nowego państwa i wiele dokonał, a że rządził długo, miał też wiele dzieci, bo mówi się nawet o setce dzieci, więc się napracował w życiu. Ciężko miał. Długo czekali jego następcy, żeby przejąć po nim schedę, bo rządził 67 lat. I kiedy żon miał równie dużo pewnie, bo przecież jedna by nie dała rady. Więc kiedy Ramzes umierał, jego następcą został najstarszy jego syn, właśnie Merenptah. Syn, który miał już prawie 60 lat, kiedy przejmował tę władzę. Więc no, życie swoje miał ograniczone na tyle, że już nie mógł dokonać tyle, co ojciec, który rządził 67 lat, zakładając nawet, że żyłby jeszcze te 30. Więc bardzo często faraonowie, kiedy spisywali swoje dzieje, no tak trochę je ubarwiali, dodając często to, czego nie dokonali. Nawet. To tak a propos obiektywizmu starożytnych źródeł, to kiedyś chyba już o tym mówiliśmy. Bo Biblii się bardzo często zarzuca, że jest nieobiektywna, bo jest z perspektywy jednego narodu i jest religijnym tekstem, więc nie może być obiektywnym źródłem historycznym. Tutaj jest, gdy Państwo popatrzą na tę stelę, mamy obok wizerunku faraona wizerunki bóstw egipskich, więc też można powiedzieć, że tekst religijny. I do tego jeszcze obiektywny też nie jest, bo faraon pisze absolutnie wyłącznie o swoich sukcesach, jakich dokonał, a nawet przypisując sobie te, których nie dokonał. Ale więc Biblia też może być dobrym źródłem historycznym, tylko zarzut, który się jej stawia, może dotyczyć tak naprawdę każdego źródła starożytnego, bo ludzie starożytni z gruntu byli religijni i z gruntu te historie pisali inaczej niż my byśmy dzisiaj obiektywnie zapisali. Ale ta stela jest ważna, dlatego że w niej, tam na dole, tam gdzie strzałka na tym mniejszym obrazku, pojawia się napis, który mówi o biblijnym Izraelu.
Izrael jest zrujnowany i nie ma więcej jego nasienia. Wiemy, że to nieprawda, ale niektórzy uważają, że to jest tekst, który może być świadectwem tego, że z Egiptu Izraelici wyszli. Faraon mówi, że zostali wygnani. Wiemy, że Biblia przedstawia to tak, że faraon nie chciał ich wypuścić z Egiptu. Ale faktem jest, że w samym Egipcie, można powiedzieć, po Ramzesie II, który uważany jest za Ramzesa wyjścia Izraelitów z Egiptu, Izraelitów już nie było. To jest pierwsza historyczna wzmianka o istnieniu takiego narodu o nazwie Izrael. Pierwsza wzmianka słowa Izrael. Na dole mamy zapis, jak wygląda to w hieroglificznym zapisie. I ta stela, ona dzisiaj jest przechowywana w Muzeum Kairskim, Muzeum Egiptologicznym, jest dla Izraelitów bardzo ważna. Kiedy powstało państwo Izrael, Izraelici chcieli odzyskać od Egiptu tę stelę, ale Egipcjanie, ze względu na te różne stosunki arabsko-żydowskie, nie zgodzili się na to. Podobno miało dojść do takiej rozmowy, że no to skoro nie chcecie nam sprzedać tej steli, to nam ją dajcie. Ale też Egipt nie zgodził się oddać tej steli, a dla Egipcjan ona nie ma aż tak wielkiego znaczenia. Widać to nawet w samym Muzeum Kairskim. Przez całe lata, jak oprowadzaliśmy tam grupy, to z księdzem Romanem nawet byliśmy tam. To stoi tak z boku, w kącie, jako jedna z setek różnych stel faraonów, jakie tam stoją. Natomiast może to każdy dotknąć, może to każdy nawet zniszczyć, gdyby jakiś szaleniec się pojawił. Ona tak stoi sobie w kącie. Gdyby kiedyś ktoś z Państwa był w Kairze, w Muzeum Egiptologicznym, to warto tam podejść, zobaczyć to, co jest dla Izraelitów tak ważnym artefaktem. Gdyby to było w Izraelu, to by było za szybami kuloodpornymi, byłoby to zabezpieczone, a że jest tak dla Egipcjan nie aż tak ważne, to stoi to po prostu z boku. Ja to się zastanawiam, czy teraz w tych wichrach historii, jakie tam się dzieją, czy to nie zostanie zniszczone. Boję się o to bardzo. Ale warto o tym pamiętać, bo to też powoduje, a także inne źródła, coraz częstsze, wymieniające Izrael, że historia, o której będziemy mówić, to już nie będzie właśnie pre ani proto, ale będzie to historia. Chociaż opowiedziana oczami Izraelitów, opowiedziana także w perspektywie religijnej. Niektórzy nazywają ją teologią historii, to znaczy takim spojrzeniem Bożym na dzieje ludu wybranego. I warto też wspomnieć o tym, że te tradycje o wychodzeniu z Egiptu, o wyjściu Izraelitów z Egiptu istniały w Biblii już przed Pięcioksięgiem, zanim powstał i został zredagowany Pięcioksiąg. Taką księgą, która wspomina wyjście Izraelitów z Egiptu, a jest jedną z najstarszych ksiąg Starego Testamentu, omawialiśmy ją w zeszłym roku, jest Księga Ozeasza.
która mówi o tej tradycji wychodzenia z Egiptu. Syna mego wezwałem z Egiptu, mówi Ozeasz, mówiąc o tej historii początków biblijnego Izraela. Więc ta ustna tradycja przechowała pamięć o tych początkach w kontekście wychodzenia z Egiptu, wędrówki przez pustynię, a której centralnym wydarzeniem było zawarcie przymierza na Synaju, przymierza na górze Horeb.